W czwartkowy poranek witam Cię z radością. Pragnę zaprosić do porannej dobrej myśli. Dzisiaj o byciu skoncentrowanym w tym dzisiejszym bardzo nieskoncentrowanym świecie. Zapraszam. Dzisiejszy świat, w którym przychodzi nam żyć, bardzo często przypomina mi takie jedno wielkie targowisko. Jedno wielkie targowisko głosów, poglądów, wiadomości, newsów, informacji, sposobów patrzenia na świat. Wiele z tego nie przedstawia zbyt dużej wartości. Dlatego tak trudno dzisiaj temu światu być skoncentrowanym, bo skoncentrować można się tylko na tym, co naprawdę przedstawia wartość, naprawdę jest cenne i wartościowe. A ponieważ większość z tych spraw, którymi dzisiaj żyje świat i w które próbuje nas wciągnąć, nie przedstawia zbyt dużej wartości. Dlatego myślę, jest problemem dzisiejszego człowieka takie bycie nieskupionym, nieskoncentrowanym, zdekoncentrowanym. I mamy problemy, nie wiem, ze skupieniem na tym, co naprawdę cenne i naprawdę wartościowe. Dlatego właśnie być człowiekiem skoncentrowanym pomimo świata tak mocno nieskoncentrowanego. I aby to było możliwe, potrzeba właśnie powiedzenia sobie, co tak faktycznie dla mnie przedstawia największą wartość. Bo tylko to może mnie faktycznie skoncentrować. Tylko to faktycznie może sprawić, że ja faktycznie swoje emocje, swoje myśli będę miał ukierunkowane, skoncentrowane. To będzie skutkowało jakimś większym spokojem. I tutaj dwie rzeczywistości. Przede wszystkim modlitwa. Bycie z Bogiem, który jest największą wartością. Ono mnie koncentruje. Ono wprowadza, często mówię, wprowadza pewien pokój w serce, bo pozwala mi się skoncentrować na tym, który jest prawdziwą wartością. Skoncentrować na drugim człowieku, tym najbliższym. Powiedzenie sobie, tak, to jest wartość. Dlatego ja chcę się na tym koncentrować. I nie chcę pozwolić, by wszystko to, co wokół, co próbuje krążyć, próbuje jakoś omamić mnie, zdekoncentrowało. Czyli jakby bardziej na sobie skupiło uwagę niż na tym, na czym faktycznie gdzieś moja uwaga, moje myśli, Moje emocje powinny być skoncentrowane. Dlatego czasami im mniej, tym lepiej. Im mniej, ale to mniej ma oznaczać to, co faktycznie jest wartością. A więc umieć na tym się skupić, na tym się skoncentrować. Życzę Ci dzisiaj takiej modlitwy, która będzie skoncentrowaniem na Bogu, gdzie przyjdę i pozwolę, by może moje myśli nieco oczyściły się z tych rzeczy bezwartościowych, które czasami próbują skupić moją uwagę i mnie dekoncentrować. Być człowiekiem skoncentrowanym na wartości, w tym zdekoncentrowanym, bo skupiającym się często na tak bezwartościowych rzeczach w świecie. Dobrego, Bożego, błogosławionego dnia Ci życzę.